Ale tu nie wolno!
Przyjechaliśmy właśnie do Pałacu Opatów w Oliwie, gdzie za mną jest oddział Sztuki Nowoczesnej Muzeum Narodowego w Gdańsku. Idziemy na wystawę Sainera.
To jest kasztanowiec biały. Taki wielki pomnik przyrody.
Czemu to się tak rusza? Hej! Ogólnie to spędzam dzisiejszą niedzielę w łóżku, bo dostałam okres i czuję się strasznie źle, także dawno się nie czułam tak źle. W sensie nie, że miesiąc temu, <laughs> tylko dawno, dawniej, dużo dawniej. I no po prostu nie jestem w stanie w ogóle nic, e, nic robić, bo wszystko mnie boli i uznałam, że sobie będę dzisiaj leżeć, czytać, oglądać coś i pisać w zeszycie. I dobrze, niech tak będzie. Poza tym to dodaliśmy ostatnio z Michałem nowy film, bo to jest taka seria, którą chcemy robić razem i opowiadać tam o, o filmach, serialach, książkach czy jakichś tematach, które nas akurat interesują. I ostatnio dodaliśmy pierwszy film. Mamy dużo do popracowania jeszcze nad dynamiką i jakimś takim dograniem się i chyba też nad formatem, ale dlatego też nigdzie nie, nie dodawałam na Instagram tego filmu. Jest po prostu opublikowany na kanale, więc możecie sobie zobaczyć, tutaj go podlinkuję. Ale planujemy rozwijać tę serię i raz w miesiącu nagrywać taki film. Zobaczymy, jak nam to, jak nam to pójdzie i E, ogólnie jestem mm, zadowolona z tego. Dobra, nie mam nic więcej mm, do powiedzenia. <laughs> Mam nadzieję, że jutro się nie będę tak czuć. Znowu. I co tam nam kupiłeś?
Tartaletki z kremem.
O, to super. O Boże. Nasze babeczki. Którą wolisz?
Hmm. Szkoda, że jedna nie ma białego motylka, ale to...
Złożyłam właśnie wniosek o zmianę miejsca głosowania w nadchodzących wyborach przez y, profil zaufany, ale też jak się ma nowy dowód. To jest ogólnie bardzo proste, zajęło mi to minutę i już jest wysłany wniosek. Można to zrobić tylko do dwunastego października, ale jest jeszcze czas, więc zachęcam do tego, bo warto. Ja za każdym razem to robię. To w sumie jakby trwa minutę i można głosować w miejscu, w którym się przebywa, a nie w tym, w którym się jest przypisaną do obwodu. Ja jestem w Kętach przypisana do obwodu, bo tam jestem zameldowana. A ty, Michał, też to zrób. Jak można wpaść na to, żeby iść w ten sposób? Nie. Aha, i teraz idę. Nie. <laughs> Kręci się w kółko postać. I jakby idę i nie wiem, gdzie idę. Tu, nie? E, gram właśnie w Silent Hill dwa na P S dwa. A jest to gra z dwa tysiące drugiego roku. Jest to horror znany mi z tego filmu Silent Hill, który oglądałam w podstawówce razem z moimi znajomymi. <laughs> U mojej koleżanki w domu. I kaseta była, nie, C D było wypożyczone z Video Worldu.
To była piąta klasa podstawówki. I to wtedy wyszło, to super. Zabawa była. I teraz gram w tę grę, bo ten film powstał na podstawie tej gry.
No ogólnie serii Silent Hill.
Silent Hill.
A powiedz, jakie masz wrażenia z grania?
No takie, że ciężko się gra bardzo, że <laughs> nie umiem chodzić, że wszystko się robi inaczej i to jest takie nieintuicyjne. I takie toporne, że postać idzie i że może iść tylko do przodu albo do tyłu i że się zmieniają kadry o, w taki bardzo nienaturalny sposób.
No nie wiem, czy nie naturalny, filmowy. Przodem tam idź.
Nie! <laughs> Jezu!
O, udało się.
Ale jak chodzenie może być trudne? No to przecież to nie jest normalne. Ale długo idzie Jezus. <laughs>
Możesz biec.
Tak? A jak?
Na kwadracie.
Aha. Ale biegnie. <laughs> Szybciej!
On musi zejść całą drogę z autostrady aż nad wodę, więc co ty się dziwisz?
Normalnie by mnie to nie dziwiło, gdyby nie to, że tak ciężko... O.
O, jakie ładne ujęcie.
<laughs> Nie, no i patrzcie.
A może ty w kółko biegasz, że cały czas do góry...
O nie.
No dobra, i tam w tej, w tej studni masz zapis.
Nowe miejsce. Tu pewnie coś będzie. Aha.
Lost?
<laughs>
Yeah. I'm looking for a Silent Hill. Is this the right way? Um, yeah.
Ale śmieszne.
It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it. Thanks.
Idę właśnie do Biedronki i to jest niebywałe, że Mariacka jest pusta. Nie ma ani jednej osoby na Mariackiej, ale to dlatego, że jest sobota przed ósmą, więc to wiele tłumaczy. Jest jesień. Mam czapkę i buty emu. To już jest chyba sezon. Idę po Nutellę, bo Michał robi na śniadanie naleśniki z bananami i masłem orzechowym, a ja miałam ochotę na Nutellę, więc uznałam, że podskoczę do sklepu.
Należy podać ilość.
Dzisiaj próbowałam się zorganizować, sprzątałam. Mam takie poczucie, że Posprzątanie jest takim pierwszym krokiem do zorganizowania się, bo jakby organizuję swoją przestrzeń i później jest mi łatwiej się w niej odnaleźć, że jest jakieś takie porządkowanie chaosu chyba. I to dobrze, dobrze mi to zrobiło. Ogólnie w tym tygodniu bardzo dużo się działo, było bardzo intensywnie i też strasznie szybko ten czas mi minął. Ale ogólnie jest dobrze, dostałam też nowe zlecenie. Tak naprawdę z jednej strony można powiedzieć, że mój rok relaksu i odpoczynku się skończył, bo jakby teraz już mam różne prace, które łącznie tworzą coś w rodzaju etatu, natomiast jest to bardziej na moich zasadach i mam w tym duże poczucie wolności, więc jest to freelancing i bardzo, bardzo mi się to podoba, bo czuję, że nie zaniedbuję przez to innych obszarów, które są dla mnie ważne i no, to jest dopiero jakiś taki początek, więc zobaczę właśnie, stąd też potrzebuję tych nowych rutyn, żeby się dobrze zorganizować i, i sprawnie po prostu działać. Natomiast jestem, jestem podekscytowana, jestem też gotowa do działania i cieszę się. Natomiast co do YouTube'a i innych rzeczy, to wszystko pozostaje bez zmian i jeśli chodzi o taką kwestię myślową, no to nadal jakby jestem w roku relaksu i odpoczynku, bo jakby to jest w mojej głowie i ja już się zmieniłam, jestem inną osobą i dbam bardzo o swoje zdrowie i o swoje zdrowie psychiczne, jakiś taki komfort, więc to jak najbardziej zostaje i mam nadzieję, że jakby to jest coś, co wypracowałam w ciągu ostatnich miesięcy i nie zapomnę o tym za, nie wiem, parę lat. No i tak, jest, jest jesień, coraz później wstaje słońce i coraz szybciej zachodzi. Ogólnie muszę jeszcze dzisiaj nagrać film o rzeczach zaległy, <laughs> tak żeby jeszcze było jasno, a jest tego trochę i to będzie lookbook. Ogólnie yy, trochę mnie, <laughs> trochę mnie to przeraża, jak to zrobię. Natomiast to chyba tyle, jeśli chodzi o jakiś taki update. Więcej może pokażę w, czy powiem w przyszłych filmach, jak już się bardziej wdrożę, zorganizuję i będę jakoś tak sprawniej działać. Też muszę popracować nad swoimi rutynami. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dzięki, że oglądacie. Do zobaczenia i pa!